Dzisiaj mam zamiar opisać problemy związane z województwem lubuskim. Dlaczego lubuskie, dlaczego Gorzów leży w lubuskim, no i te dzieje, czy to są na pewno polskie ziemie? Wszystko opowiem, wszystko pokażę. No bo tak, to taka dziwny twór te nasze województwo lubuskie. Historycznie leży trochę w, w Wielkopolsce, trochę na Śląsku. Panowali nad tym Niemcy, panowali nad naszymi ziemiami Czesi, panowali też Pomorzanie, ale historycznie z samego trzewi historii wyrwane te ziemie w, w, właśnie dookoła Odry. Z jednej i z drugiej strony Odry, pomiędzy ujściem Nysy a ujściem Warty, tam żyło plemię Lubuszan. Było to plemię dosyć potężne, dosyć prężne, ale jak się później okazało, jednak nie za bardzo aż takie silne, żeby mogło się utrzymać. No i swoją stolicę ci te plemiona Lubuszan mieli w grodzie Lubusz. Gdzie leży gród Lubusz? Lubusz, i tutaj może zaskoczę co niektórych przynajmniej, Lubusz, stolica taka historyczna ziemi lubuskiej, leży po drugiej stronie Odry, na terenie obecnych Niemiec. Są wielkie kontrowersje dotyczące najstarszych przekazów o Lubuszanach i o ziemi lubuskiej. Według niektórych historyków wręcz Lubuszanie i ziemia lubuska <laughs> nie istniała. Raczej to jest mało prawdopodobne. Historycy obecnie jednak są przekonani, że tak, Lubusz i tutaj ziemie dookoła Lubusza były, jakby to powiedzieć, osiedl- zasiedlone przez Lubuszan, czyli plemię, jedno z plemien, z plemion słowiańskich. Grody i osady Lubuszan zostały prawdopodobnie zdobyte przez Piastów, przez Mieszka Pierwszego, gdzieś mniej więcej w okolicach połowy dziesiątego wieku. Świadczą o tym wykopaliska i fakt, że wszystkie te okoliczne grody Lubuszan zostały mniej więcej zniszczone, spalone w tym samym okresie czasu. A na miejscu tych lubuskich grodów Piastowie prawdopodobnie, bo na to nie ma dowodów pisanych, Piastowie wybudowali już nowe, takie lepsze grody, między innymi gród Santok.
Coś w tym wszystkim jest na rzeczy, gdyż już od, ty, od dziewięćset czterdziestego roku ziemia lubuska, okolice ziemi, okolice Lubusza nie podlegają biskupstwu brandenburskiemu. W połowie dziesiątego wieku Mieszko pierwszy zdobywa prawdopodobnie Lubusz, co y, sprawia, że popada w konflikt z murgrabią Geronem. Tym murgrabią Geronem słynnym właśnie z bitwy pod Cedynią. Pierwsi Piastowie, a szczególnie Bolesław Chrobry, traktuje ziemię lubuską jako bazę wypadową tu na ziemię zachodnie, na ziemię połabskie, można powiedzieć. To przecież Bolesław Chrobry wbija słupy graniczne w nurty Łaby. Ale czy, przyznaję się, i to tak chyba jest w tym wszystkim yy, jednak logika, że ziemie na zachód od Odry zawsze były ziemiami granicznymi. Tu w okolicy Lubusza był taki słowiański, był taki polski przyczółek na tę ziemię od, na zachód od Odry, ale to na, na pewno tra- trzeba traktować jako ziemie graniczne. Tym bardziej, że w dokumencie Dogome Iudex z roku dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego określone jest przez Mieszka pierwszego granica na rzece Odrze. Piastowie jednak nie zaprzestają ekspansji na ziemię od, na zachód od Odry i pewne jest, już takie naprawdę pewne pisane w dokumentach, że Bolesław Krzywousty włącza ziemię lubuską do państwa Piastów. W tysiąc sto dwudziestym czwartym roku powstaje biskupstwo lubuskie z siedzibą w Lubuszy. A diecezja lubuska podlega arcybiskupowi gnieźnieńskiemu. W tysiąc sto trzydziestym ósmym roku na mocy ustawy sukcesywnej Polska zostaje rozbita na dzielnice, a ziemia lubuska dostaje się pod władanie Władysława drugiego Wygnańca. Jakby to powiedzieć, w międzyczasie jednak słow-, słowiańskie plemiona osiedlone na zachód od Odry, czyli tak zwani Połabianie, zaczynają popadać w konflikty i w, w efekcie konfliktów z państwem niemieckim zaczynają słabnąć, słabnąć i słabnąć. W roku tysiąc dwieście dziewiątym margrabia łużycki Konrad drugi obre, oblega Lubusz, a na odsiecz rusza mu Władysław drugi Laskonogi, wiadomo, jeden z Piastów, jednak przegrywa bitwę pod Lubuszem i Lubusz zostaje przez Konrada drugiego zdobyty, a obrońcy powieszeni. Jednak już dwa lata później Henryk pierwszy Brodaty z powrotem odzyskuje ziemię lubuską i Lubusz. Przekazuje ją Władysławowi Laskonogiemu, a w pierwszej połowie trzynastego wieku Piastowie nadal tutaj rządzą na tych ziemiach i nadają ziemię na przykład zakonom rycerskim.
Całkowity szczyt swojej niezależności ziemia lubuska osiąga w latach tysiąc dwieście czterdziesty pierwszy do tysiąc dwieście czterdziesty drugi. Istniało tutaj bowiem na terenach właśnie w okolicy Lubusza wydzielone księstwo lubuskie, a władcą, księciem tych, tych ziem był Mieszko Lubuski. No i tak się jakoś złożyło dziwnie, nieszczęśliwie, że w roku tysiąc dwieście czterdziestym czwartym ziemię tę obejmuje Bolesław drugi Rogatka, zwany też czasami szalonym Piastem. No, ten facet miał pomysły naprawdę to trochę nie z tej ziemi. A przede wszystkim przez te jego durnowate pomysły popadał w coraz większe kłopoty finansowe i w tysiąc dwieście pięćdziesiątym roku ów Rogatka potrzebuje pieniędzy na wojnę przeciw księciu wrocławskiemu, swojemu kuzynowi. Zresztą potrzebuje kasy, kasy, kasy i daje w zastaw ziemię lubuską. Częściowo, nie całą, ale większość ziemi lubuskiej daje w zastaw arcybiskupowi magdeburskiemu Wildbrandowi. On się nie wywiązuje, kasy nie oddaje i ziemia lubuska przepada. Od tysiąc dwieście pięćdziesiątego drugiego Niemcy nie popuszczą już, nie wypuszczą już ziemi lubuskiej z rąk, mimo że w tysiąc trzysta dwudziestym szóstym na krótko Władysław Łokietek jeszcze ją odzyskuje. Na długie wieki ziemia ta nasza przechodzi w ręce niemieckie. Wracamy tutaj dopiero w wyniku końca drugiej wojny światowej, a ziemie tutaj nazywane są ziemiami lubuskimi, żeby to podłączyć, żeby to spolszczyć, żeby to zesłowiańczyć trochę tak. Czy Gorzów mógł kiedykolwiek należeć do plemiona Lubuszan? Być może jest taka możliwość, tym bardziej, że Santok prawdopodobnie przez jakiś czas do niego należał. To mógł tutaj być też i Gorzów do nich podłączony. Obecnie województwo lubuskie jest takim dziwnym tworem składającym się z dwóch stolic, które to miasta, które są obecnie stolicami tego województwa, za sobą nie przepadają. <laughs> A nie przepadają, to chyba trochę za mało powiedziane. W każdym bądź razie terytorialnie jest to mniej więcej zgodne z faktami historycznymi. Ostatnim biskupem lubuskim był Jan Kietlicz. No jest historia ziemi lubuskiej jest bardzo ciekawa, a jeżeli kogoś będą interesować dzieje ziemi lubuskiej pod panowaniem niemieckim, odcinek też zrobię taki.